Witamy z ulewnego Wattens, czyli miejscowości blisko Innsbrucka. Tak stoją nasze autokary. My byliśmy przed chwilą w takiej kasie, gdzie się odbiera bilety dla grupy. Dostaje się też taki żetonik i można wejść do Muzeum Swarovskiego. Zobaczcie, jak to wszystko tu wygląda. Pogoda nie dopisuje do zwiedzania, ale cóż. Zobaczcie, jakie fajne food trucki. AP50. Swarovski Optik, czyli Swarovski też robił rzeczy związane z optyką, czyli lunety. Później Wam pokażę, jak już właśnie z Muzeum Swarovskiego. Tu mamy plan wycieczki Reise Giant. Zobaczcie, jaka kolejka. Szok. Pełno turystów. Rzadko spotykane. Zobaczcie, jakie piękne jeziorko, jaka twarz, a z niej wypływa woda. Coraz bliżej wejścia. Pozdrawiamy. Widzimy się w środku Muzeum Swarovskiego w Wattens. Jesteśmy coraz bliżej wejścia, numer 1. Tamtędy idą ludzie, którzy są niepełnosprawni, kupili bilety online, a tutaj normalni klienci z normalnymi biletami. Z normalnymi biletami. Sczytujemy ticket. Sczytujemy ticket i wchodzimy. Zobaczcie, co tu się dzieje. Wzięliśmy sobie takie broszurki. Zobaczcie, tu mamy taką tablicę Der Reise, der Giant. Jesteśmy pod ziemią w świecie wielkich rzeczy w niebieskim holu.
Mamy tu 16 scenografii, historii o pięknych historiach Swarovskiego. Tu mamy całą mapę tego. To, drodzy widzowie, zaczynamy. Zobaczymy, zobaczcie, jaki tu jest super, mega koń z oczywiście diamentami Swarovskiego. Tu możemy zobaczyć artysta Andy Warhol. Tu możemy zobaczyć 310 karatów. 1995. Taki oto diament. Jakaś ściana z Swarovskiego. Tu możemy zobaczyć taką fajną figurę. Nana. Crystal Bearing Nana. 94. Artisan Fall. Idziemy dalej do następnej sali, ale widać, że tu są niesamowite kolejki. Zobaczcie na ten zegar. Ten zegar przypomina mi, że zegar z Paryża. Salvador Dali zrobił takie coś. Czekajcie. Do kolejnej sali. Silent Light, czyli ciche światło. My się z niebieską halą, salą. Idziemy dalej. Tak wygląda ta sala cicha. Pełno dzisiaj turystów, pełno. Nie będziemy wchodzić do sali, gdzie są te choinki, bo zbyt wiele nam to zajmie. A może jednak pokażemy wam co nieco. To naprawdę zimno. Czuć śnieg. Jest bardzo zimno. Wszystko wygląda. Mamy taką choinkę. Powiem wam szczerze, i pada śnieg. Także taka sytuacja. Prawdziwy śnieg. Bardzo zimno, a my w krótkim rękawku. Ale Professional Driver zimna się nie boi. Salon jest Crystal Dome. Powiem wam, drodzy widzowie, że ja tu jestem z 30 raz. To takich kolejek to nie widziałem nigdy. Może dlatego, że dzisiaj mamy weekend. Crystal Dome. Zobaczcie na to, co tu się dzieje.
Mega. Tak. Na żywo to robi lepsze wrażenie. Pełno kryształów. Crystal Dome. Cała ta ściana to jest w diamentach. Tu mamy taką postać. Postać jakby tancerki albo artystki. Patrzcie, strój Lady Gagi z diamentów Swarovskiego. Ma jakąś koronę, emblematy. A tu prezent chyba dla Marilyn Monroe. Widać, że Marilyn kochała te diamenty. Dita Von Teese. Grace Jones, kapelusz z Grace Jones. Zobaczcie, bluza Eltona Johna. Show Madison Square Garden, New York 2013. Okulary Dita Von Teese. Sonnebrille, czyli okulary przeciwsłoneczne. Tu mamy art performance. Zobaczcie. Sztuka. Takie buty z kryształu Swarovskiego. Mamy Bjork. I wchodzimy do następnej sali Into Sun. Tu kolejka idzie w miarę szybko. Nie ma tylu wystaw, ale też jest ciekawie. Infinity Wall, Lebu, artysta. To tak wygląda oko tej całej sali Into Sun. Tu artysta Ale bajer. Różne serca. Ready love to love. Wchodzimy do sali ósmej. Nazwy, ale idziemy. Powiem wam, nie wiem, kiedy przeminęła hala siódma, ale to chyba była ta sala, gdzie była ściana z kryształu. Umbra. Tak wygląda sala ósma. Umbra. Różowe pomieszczenie. Nic więcej. Różowo. Idziemy do sali numer 9. Powiem wam, jak byłem tutaj rok temu z Hindusami, z Venom World, to nie pamiętam tej sali. Czuję się, jakbym był w jakimś kokonie pająka albo w innym pokoju doznań i rozkoszy. To zobaczcie, jak to wygląda. Jak jakiś kokon. Alien in Swarovski. Wejście do sali numer 10. Już jest nazwana. Chyba to Japończyk jakiś zrobił. Tu macie opis po angielsku. Tak to wygląda schemat obejścia. Powiem tak, idę po tej sali i czuję się, że idę w kółko. Stało w 2018. Takie, patrzcie, jaki fajny żyrandol. Mega. I takie lustra. Idziemy do dalszej sali, czyli numer 11. Zobaczymy, jak się nazywa. Tak się nazywa sala numer 11. Już przed wejściem możemy dostrzec budowlę świata. Zobaczcie to. Jakieś kopalnie. Statua Wolności. Moskwa. Napoleon chyba na tym koniu. I tak to wygląda. Patrzcie, te ciekawe drzwi. Don't touch. Idziemy do następnej sali. Tu można dostrzec jakieś firmy. Nic ciekawego.
Halo? A wiesz,
Tak to wygląda. Do następnej sali o nazwie Eden. Również są Eden. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Tu są te lustra. Tu mamy taki diament. Taki korytarz właśnie, gdzie są lustra. Robi robotę, drodzy widzowie. Ciężko, kamera tego nie oddaje, bo jest ciemno. Idziemy do sali numer 14. Sala numer 14. Zobaczcie na to.
Ich fand die Sängerin gerade cool, oder? Die gesungen hat, gell? Das fand ich cool.
Sala numer 14 nazywa się Woronoj. Powiem wam, że robi robotę. Jest tu pięknie. Amazing. No i idziemy do kolejnej sali, czyli chyba, jak dobrze pamiętam, numer 15. 15, tak? A tu możemy zobaczyć coś fajnego. Słońce. A numer 16. Czyli ostatnia. Takimi schodami się znajduje, drodzy widzowie. Tu możemy zobaczyć szkło, historię, elementy związane z historią muzeum. Ordery. Muzeum wcześniej jak wyglądało. Korony. Zobaczcie. Zobaczcie, pani otworzyła tutaj koronę.
Idziemy.
Tu mamy taką jakby sukienkę.
Guziki. Bransoletki. Kolczyki. Możesz. Korony. I torebki. Ku końcowi naszego wypadu. Zobaczcie na te buty. Czy tutaj jeszcze takie odznaki? Sukienka. Taki bajer. Drodzy widzowie, nasza podróż po muzeum się kończy na ten bajer. To można dotykać tych rzeczy. Zobaczcie, tak to wygląda ten sklep. Można tu sobie znaleźć coś dla siebie. Tutaj łabędzie. O, okulary można sobie kupić z diamentami. Ciekawe, ciekawe, ile kosztują. To na przykład 400 euro. 190. To takie okulary to nad morze bym kupił. Te takie z łabędziami. 350. Pomogłem moim kolegom kupić te rzeczy kierowcom autobusu. Także dostaną lepszą cenę. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. 1000 euro. Zobaczcie na to. 1300 euro takie figurki. 280 euro. 2300 taka dyspozycja. I tak to wygląda ten sklep w całości. Zobaczcie na ten globus. Nice woman help us buying from Philippines. Ni hao. Ni hao.
Hi, hi.
Hi, hi. Oh.
Pani tu jeszcze pomaga zapakować. My pomogliśmy naszym pasażerom zakupić właśnie takie oto rzeczy. Kawkę. Dzięki temu żetonowi, któremu wam pokazałem. I tu idziemy po kawkę. Dzięki temu żetonowi wrzucamy tutaj żeton. Weźmiemy sobie Schwarz Kaffee bez cukru i się robi. O. Wrzuciliśmy żeton tutaj i mamy kawę. To by było na tyle z Muzeum Swarovskiego. Zrobiliśmy zakupy dla naszej grupy i to są nasi pasażerowie. Pozdrawiamy. Tu mamy taką wystawę ze Swarovskiego z Alicji Czarów. No i kierujemy się ku wyjściu z kawką. I będziemy udawać się w stronę Innsbrucka. Także dziękujemy za poświęcenie czasu na oglądanie naszego filmu. Pogoda dalej nie dopisuje, bo cały czas pada. Pozdrawiamy. Taki to był typ dnia 2 lipca, sierpnia 2025.